Siemanko ludzie, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Alianta. Słuchajcie, dołączyliśmy do moich jednostek tutaj na Nancy. No tak, żeby trochę, wiecie, podreperować expa, no i generalnie fundusze wojenne, bo tego mam bardzo mało ostatnio. I tutaj musiałbym się trochę postarać. Fajnie by było, gdyby no, wygrać to, nie? I żeby wpadło parę tam tysiaczków z funduszy. Jak on w ogóle siedzi w rozkroku? What the fuck? O co tu chodzi, nie? To jest tak, no... Kurde, lubię, jak coś mu się w dupę wbija chyba. Tak to przynajmniej wygląda. Mogę się przesiąść, nie wiem, na jakieś inne stanowisko nie mogę, no to świetnie. Naprawdę ciulowato to wygląda, no ale cóż. Dobra. Kanadis zginął. No siema. MG42 się przyda, myślę. No Niemców żadnych nie widać. Na całe szczęście w pobliżu. No dawaj tym Weaselem. Pojedziemy dalej. Dobrze by było poprzejmować, nie? Tak bym powiedział, że dość fajnie by było, no ale... Nie wiadomo, nie wiem, czy wszystko możemy mieć. Co on robi? On się zatrzymał, żeby... Aha. O Jezus. Strzelanie z tego MG42 to jest... Ach. Konstanty Orzeł. Ciekawostka. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, tam jakieś mordeczki pojechały. No, my przejmujemy C4, to na pewno. O! No, ciekawe to było. Oni pojechali nam na C3 chyba. No coś czuję, że jakbyśmy mieli pojazdy, to można by było już cisnąć na O1. Takim pięknym sposobem. Ładnie tym Curtisem, to trzeba przyznać. Że ładnie tam przycisnął. No szkoda, że się nie zrespiłem w sumie w pojeździe, ale <gasps> ilu ich jedzie? 7 Niemców na jednym pojeździe, no to jest dobra opcja. Fuck, no nie umiem zbyt dobrze grać tym Thompsonem, to muszę przyznać.
No, kurwa! Dobra, zmieńmy trochę retorykę. Wezmę sobie Franka, chociaż... Oni mają jakieś samoloty? Nie mają. No, czołgiem bym nie chciał tutaj, bo to nie ma sensu. Czołgiem to nie ma najmniejszego sensu. Dobra, wezmę tak, bo... Jeszcze chwilę bym poczekał i gówno by z tego było. No trzeba na C4, no trzeba, trzeba i jeszcze raz trzeba. Dobrze by było, jakby nasi tam spróbowali o dwa z tamtej strony dziabnąć. Bo myślę, żeby nam to dużo dało. Fuck, to nie będzie takie proste, kurde. No, co? Skąd? On mnie stamtąd niby zabił? Przecież ja zginąłem w momencie, w którym on zaczął do mnie strzelać. O co chodzi? To niebezpieczne, że on tak podjechał, właśnie. Bo idealnie się ustawił, żeby go obkładali. B4 straciliśmy. Dobrze by było podbiec tutaj do tej ścianki. No! Aha, z dołu mnie zabił. Ale w ogóle strzelałem do niego, ale odbijało się od... Boże. Odbijało się... Patrzcie, nie mogę znaleźć słowa. Odbijało się, kurde, od tekstury. O, właśnie, o to mi chodziło. Odbijało się od tekstury, no to było słabe. Może Curtisem bym spróbował, natomiast no jest 13 tych... Kurde, nie wygląda to zbyt dobrze, nie? No na pewno musimy się przebić na drugą stronę tam. No oni nie mają samolotów, więc jest szansa tutaj coś podobijać sobie trochę, ale... Huh. No właśnie, tak kiepsko to wygląda, bym powiedział. Ktoś cały czas nawala do naszego. Nie wiem skąd, bo nie widzę. Siup! Chyba nie trafiłem, co? A przynajmniej nie tak, jakbym chciał. Co jest? Ty, straciłem panowanie nad samolotem! O co chodziło? Samolot mi się sam chciał wywalić. O tego to nie czaję, nie? To było coś nie tak.
O, Canadisa walnąłem. O kurwa, ile oni czołgów mają. No teraz by się lighting przydał, zdecydowanie. Czy tam lighting w zasadzie. Dobra, ale spróbuję chociaż pozabijać tych piechurów. No bo nie wygląda to zbyt ciekawie, nie? To muszę przyznać. Że zbyt ciekawie to nie wygląda. Tu widzę, jakiś ziomek sobie płynie. I on w sumie nie jest sam. O! Fuck, niedobrze. Aj, nie zdążyłem wyskoczyć. A jakiś typ do mnie strzelał. No dobra. Możemy też czołgami tutaj pocisnąć trochę. A w zasadzie to Hellcatem. Na pewno sporo ich tam jest. Ale my też sporo chyba czołgistów mamy, co? Ten na pewno. Dwa, no... No sporo mamy tych czołgistów. Przydałoby nam się więcej, kurde, asaltów mimo wszystko. Ale czekajcie, czekajcie, bo CCKW nasze przejeżdża tamtędy. No jakbyśmy pojechali na O2 i to ogarnęli, byłoby świetnie, nie? Ja nie wiem, gdzie on tym CCKW też chce pojechać, więc jakby... No, zrespię się na nim. Zobaczymy, co się wydarzy. Bo jakby... No, opcja jest fajna, tylko jak musi on wjechać tutaj dobrze na to A4, nie? Gdzie on kurwa jedzie? Stary, co ty robisz? Zabił teraz dwóch swoich, nie wierzę. Naprawdę, to teraz to już nie wierzę, naprawdę nie wierzę. Pomijając, że mogliśmy właśnie o dwa walnąć. Dobra, no dobra, nasi tam to o dwa wzięli, więc... Jakbyśmy teraz tutaj dobrze siedli, usiędnęli, jakbyśmy dobrze tutaj, to jest szansa to ogarnąć i to bardzo szybko, nie? Bo ja myślę, że Niemcy się nie jorgną tak szybko, że trzeba się cofnąć. A my w tej chwili właśnie zneutralizowaliśmy im punkt. Więc jak oni nam nie zneutralizują kościoła, a no, zneutralizowali, dobra.
Ale była szansa, że tego nie zrobią. No teraz to trochę dupa. Bo tak to byśmy już to wygrali, nie? No ale dobra, no jeden jest nasze, więc jakby duży plus za to. To jest na pewno duża opcja. O fuck. Tu jakiś... No! Nie, nie wierzę. Nie, nie wierzę. To są naprawdę, kurwa, takie momenty, w których mogę powiedzieć wprost. Nie wierzę, kurwa, w to, co ten typ zrobił. No ale dobra, musimy przejąć D4 i E4, bo inaczej oni się będą respić cały czas. Tu w pobliżu, a to też nie o to chodzi. Musimy zrobić tak, żeby oni nie mieli możliwości się tutaj nigdzie respić w pobliżu. No ogółem mógłbym przejmować też całą linię, nie? Ale jakby myślę, że to nie ma aż tak dużego sensu. Ile oni mają tam surowców? No trochę jeszcze mają. Surowców, kurwa, resursów bardziej w zasadzie, bo surowce to tak... Surowce same w sobie brzmią dziwnie. No i dobrze, my im tam o 2 ciśniemy. Ja ich tu poprzyciskam na tej linii. No jak my to wygramy w 10 minut, będę w szoku. W wielkim, wielkim, wielkim szoku. Ale chyba tak to będzie. Chociaż coś tam się przytrzymało, ale raczej już tak, raczej to już się zakończy. Kurde. Genialna bitwa. Naprawdę genialna bitwa. No ale już, słuchajcie. Widzimy się za chwilę w kolejnej. Okej, słuchajcie, jesteśmy w kolejnej bitwie. No tutaj widzę, że się może ciekawie dziać. Jakby jesteśmy na D3, D2. Fabryka taka, kurde, jest strasznie, strasznie szybka, bym powiedział, jeżeli chodzi o tutaj ogarnięcie tego. Więc raczej nie powinno być większego problemu, żebyśmy to w 10 minut ogarnęli, żeby był 20-minutowy odcinek. Oczywiście żartuję, żeby się spinać gdzieś tam z tym w czasie, ale... Weź jeszcze się trochę w lewo, no. No kurwa w plecy. Dobra. Blue checking in. No dobra, no ciśnijmy w takim razie. No nic innego nam nie pozostaje, jak przycisnąć trochę. I polecieć na to D2.
No i chyba po czołgu. Bo się aż dźwięk zbugował, więc podejrzewam, że na 99% to czołg wyleciał w powietrze. Kurwa, widziałem gościa. O. Dobra, tu nikogo nie ma. Ja bym chciał stąd wyjść, bo... Dobra, kolejny. STG miał, to ja wolę STG. Dobra, nie wiem ilu ich zabiłem pod rząd, ale... No, kurde, musiał kucnąć. Ja byliśmy tak blisko. APC w lesie. No to podjedź tam i rozwal, nie? Jaki problem widzisz? Ja widzę, że tu nie jest APC w lesie wcale, ale... APC kurwa w środku! Dobra, trudno. Ale to zlamiłem. Ja pierdolę, ale jak? Ale jak żem to zlamił? To aż straszne, aż mnie to bolało. No na bank zaraz będzie jakiś Niemczur wchodził, ale w ogóle oni do mnie strzelają tutaj, dranie. Śmieć. No. <clears throat> Kurde, no z G43 jak jest się wcelowanym dużo łatwiej trafić typa, niżeli kurde z tego. Dobra, ja sobie to tutaj APC zostawię. Tak wiecie, w razie W jakbyśmy stracili ten punkt, to jeszcze przez chwilę będzie można się respić na tym.
Natomiast no my musimy jakby dwa w jednym zrobić. Kurwa, trochę za nisko strzelałem. No patrz, ja nie mogę trafić w ogóle. Ja wiem, że tu zaraz się będą Niemcy respić, będę w dupie. Z drugiej strony, wiecie, mógłbym być takim wrednym penisem jak oni, niektórzy przynajmniej z nich. I kampić na ich respa. Nie wiadomo też, gdzie oni się będą respić dokładnie, nie? I czy większość z nich czasami już nie wbiega, kurde, na O1. Dobra. No kurwa, oni już o dwa nasze mają. Świetnie. No ja naprawdę muszę z O1... <laughs> Nie, nie. Panowie, no bez jaj. Ech. Nic innego nie mogę powiedzieć, jak tylko... Masakra, kurwa. No ale nic, słuchajcie, widzimy się za chwilę w takim razie w lobby. Okej, słuchajcie, no jeżeli chodzi o tą bitwę, no to 455 expa na Geralcie, na Franku 212, w tabeli wyników pierwsze miejsce, 12 na 5 KD, jedno zdobycie, 311 wyniku, 2,5 tysiąca kredytów, z czego tak naprawdę, oj nie to, sorki, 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 z czego tak naprawdę 1000 w plecy, czyli 1,5 tysiąca zarobione na tej bitwie, no tak średnio bym powiedział. Natomiast no były jeszcze dwie jakieś bitwy mniejsze po drodze, których nie chciałem wam wrzucać, bo to trwało całe 2 minuty, bo dołączałem na sam koniec, gdzie już byliśmy dosłownie gromieni, więc jakby no nie chciałem zaczynać kolejnej bitwy, a z tej rezygnować, bo wiedziałem, że nic i tak dłuższego nie znajdę. Natomiast tak, jeżeli chodzi o wcześniejszą bitwę, no to tak jak widzieliście, zarobiliśmy 5000 kredytów, z czego tam dwa chyba tysiące były w plecy, dobrze mówię?
Nie, 400 w plecy, czyli 4,5 tysiąca do przodu, to nie najgorzej. 807 expa na Geralcie, na Irwinie Jacksonie 400 niecałe, na Franku Winterze 880, w tabeli wyników miejsce trzecie, 638 wynik. 3 zdobycia, 7 na 7 KD, no to mogło być lepiej, no ale fajne że jest to, że wygraliśmy tamtą bitwę, więc no tutaj mogę się cieszyć, tym bardziej, że tak jak widzicie, była tam jedna z moich jednostek, więc o tyle fajnie. Natomiast słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych. Na razie, no i cześć!